Siemanko tu Janko widzowie, witajcie w pierwszym odcinku z Rollercoaster Tycoon World. Yy, jak widzicie, weszłem sobie już do gry, yy, zobaczyłem sobie, co tutaj się dzieje, no i pomyślałem, że możemy rozpocząć sobie nasz pierwszy, naszą pierwszą, słuchajcie, przygodę z roller, z Rollercoaster Tycoon World. Yy, nasz park, myślę, będzie mógł się znajdować w tej wyspie. To mnie strasznie ciekawi. Nazwa miasteczka, słuchajcie, równina zaznaczamy i nazwa miasteczka to będzie Jankoland. Dajcie znać w komentarzu, czy wam się podoba nazwa. Yy, I startujemy. Yy, także yy, nie dałem yy, nieograniczonych pieniędzy, ponieważ yy, co wtedy będę robił, jak cały park będzie tak wielki, że już się nie będzie dało. Yy, przykładowo mamy oznaczony teren yy, takimi kreskami przerywanymi. Nie możemy za niego wyjść. Yy, tak się prezentuje gra. Yy, można sobie oddalać rolką myszki. Patrzcie, to jest na razie nasze pole. Nie jest wielkie, jak sami widzicie. O, to są te przerywane linie. Yy, tutaj na dole mamy ikonki, yy, które yy, powodują na przykład ten yy, spychacz czy coś, yy, nie wiem jak to się nazywa, ale przynajmniej jakaś koparka, że tak powiem. Ona pozwala nam usuwać yy, na przykład drogi czy coś w tym stylu. Także patrzcie, pierwsze co pokażę wam podstawy, jak y, zacząć dobrze tą grę. Mm, także przykładowo, patrzcie. Mamy tutaj nasz punkt wejściowy, no nie? Zamykamy oczywiście, bo przecież co tu ludzie będą na razie robić? Cenę ustalimy potem. A na razie musimy się, patrzcie, zająć ścieżkami. Tu są ścieżki odgradzające i ścieżki normalne. Tutaj mamy więcej, co prawda, rodzajów niż w odgradzających, bo w odgradzających są tylko cztery. Myślę, że ogólnie to mogę sobie zrobić taką żółtą ścieżkę, ponieważ ona mi się strasznie podoba. Yy, I byleby było prosto, to patrzcie, lecimy do samego końca, bo widzicie, jak yy, damy za, gra- za granicę naszego par-, nasze, naszej, wiecie, że tak powiem, naszego terenu, to już yy, nie będzie tego, nie będzie, nie będzie takiej opcji, żeby ta ścieżka, żeby ta ścieżka była tam postawiona. Tutaj mamy parking, tutaj jest dojazd y, do nas. Także patrzcie, przede wszystkim najpierw, no nie, chyba ka- każdy człowiek chce skorzystać y, z toalety przed y, atrakcjami lub sobie coś zjeść, y, jeśli na przykład, nie wiem, jedzie z dalekiej podróży, no nie, i jest głodny, no to w sumie chyba logiczne, co nie, widzowie. Y, patrzcie, także zaznaczamy sobie do naszego terenu. Y, oczywiście tutaj jeśli y, stracimy całą kasę, to bankrutujemy, także ja postaram, dajcie znać zresztą w komentarzu, czy chcecie, żeby ta seria się ciągnęła.
Także przede wszystkim tutaj tak samo. Patrzcie, robimy hop. Ciągniemy, ciągniemy, ciągniemy. O, widzicie? Jak jest czerwona linia, to już nie będzie można postawić nic, a nic. Także rolką od myszki przybliżamy, oddalamy, page up do dołu, page down do góry. Tak to się prezentuje, także na razie po prostu tak to wszystko wygląda. Ta gra jest bardzo przyjemna, polecam, żebyście sobie w nią zagrali. Ja ogólnie mam spolszczenie tej gry. I patrzcie, żeby to zrobić, tutaj przede wszystkim muszą być stacje jakieś je- jedzeniowe, no nie? Przynajmniej takie, o widzicie, tutaj klikamy jedzenie i picie, sklepy z pamiątkami, usługi miasteczkowe, pracownicy, stoisko mechaników, stoisko artystów, dozorcy, stoisko medyczne. Medyczne na pewno się przyda, bo nie wiadomo, czy na przykład, nie wiem, jak kogoś będzie bolał brzuch, bo się za bardzo pokręcił na karuzeli, no nie. To w sumie raczej się opłaca zrobić punkt taki właśnie medyczny. I patrzcie, żeby to położyć, musimy sobie zrobić lekko oddalone i to jest na razie zamknięte. Patrzcie, jak to wygląda. Gasimy pragnienie, to tu może będzie napis pićko. Tak to się będzie prezentowało i jeszcze trzy wykrzykniki, że tak powiem. Yy, na razie jeszcze nie jest otwarty, ale za chwilę będzie. Jeśli słuchajcie, tak, tutaj sobie stawiamy obok yy, pracownię burger, burgerownię właściwie. Yy, cena posiłku trochę zniżę, bo pierwszy dzień, no nie zawsze promocja musi być. Potem zacznę ich jakoś tak, że tak powiem, yy, jakość uu, jedzenia, nie wiem, amerykańska, sprzedaje jedzenie burger. O, muzyczkę, patrzcie, włączymy neutralną. Yy, także tutaj yy, to tu będzie am, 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 tylko że ze spacją. Am, am. I patrzcie, tak będzie się to prezentowało. Dajcie znać w komentarzu oczywiście, czy wam się podobają te nazwy, które ja tu wymyślałem sobie. I tak, teraz słuchajcie, stawiamy budynek z sushi. Yy, tutaj nie. To już myślę, tutaj trzeba zacząć, jak widzicie, stawiać budynki. O, jeśli się podświetli na czerwono, to pamiętajcie, że trzeba... Yy, trzeba... Yy, trz-, yy, zazwyczaj trzeba przesunąć gdzieś albo coś tam wiecie. Yy, przede wszystkim tutaj jest informacja, punkt sobie nazwiemy. Mniam...
Spacja mniam. Sushi. Sushi. Dobra. Y, to jeszcze nie otwieramy, albo nie. Patrzcie, najpierw sobie otwieramy punkty, a potem dopiero y, robimy resztę. Czyli, patrzcie, jest już dzień, no nie? Ja najpierw wstawię sobie punkty tutaj takie, że informacyjne, czy takie, wiecie, ludzkie potrzeby. I potem zaczniemy się przejmować tymi kolejkami, y, czy coś takiego. O, tutaj jest po prostu sałatka, jak widzicie, taki. Tutaj y, siedem dwadzieścia pięć damy, bo to w końcu sałatka jest zdrowsza, no nie? Pamiętajcie, że najpierw trzeba wszystko otworzyć, a potem dopiero y, zrobić kolejne rzeczy. Tutaj jest osiem, ponieważ to jest duże danie już w klopsiku. Y, najsło- tylko tacos. Y, I to nie może być również za blisko siebie. Y, o, patrzcie, teraz jest tryb taki swobodny. A jeśli się zrobi tak, wychodzi F, trzeba kliknąć, żeby wejść w tryb swobodny lub z niego wysiąść, wyjść. Yy, pięć, bo tako jest malutkie. Yy, dobra, otwórz. Otwieramy. Yy, robimy kolejne budki. Yy, klopsik jest, tylko tacos jest. Najsłodsze słodkości. O jejku, poczekajcie, bo ja potem muszę coś dorobić. Yy, sześć pięćdziesiąt, otwórz. Bo patrzcie, ja mam tylko, widzicie, tutaj sprawdzamy, aktualna gotówka dwanaście dwadzieścia siedem, także to nie jest, słuchajcie, nic dobrego. Yy, trzeba już, myślę, otworzyć nasze miasteczko, tylko jeszcze dorobię jakąś kolejkę, żeby nie było nudy, no nie? Bo tutaj patrzcie, jeśli na przykład, nie wiem, ktoś już wejdzie do miasteczka, to wam to pokażę. Przede wszystkim trzeba oszczędzać jak najwięcej miejsca, ponieważ nie wiadomo, czy ten teren da się rozbudować, czy się go nie da rozbudować. Także polecam wam, oszczędzajcie miejsce, ponieważ... O, i patrzcie, tutaj y, cena biletu, no nie no, tutaj musi być przynajmniej trzy dwadzieścia pięć. Śmieszne huśtawki nie. Y, super, e, e, z dużej litery, kurczę, poczekajcie, bo się mylę. Y, super huśtawki. Tawki. I pięknie, patrzcie. Mamy, to jest zachęta dla klientów. Y, otwieramy oczywiście. Y, I teraz patrzcie, żeby tutaj dało się w ogóle dostać, trzeba zrobić ścieżki. Tu, to już słuchajcie, trzeba myśleć, bo to nie jest tak, że na pałę sobie wstawicie ścieżkę. Okej, tutaj mamy. I teraz trzeba zrobić jeszcze wyjście z takich. I trzeba połączyć tu. Hop. No i patrzcie, jest, jak to wygląda. Okej. Oj, poczekajcie, bo przypadkowo tak zrobiłem. No i patrzcie, tak wygląda nasz park. Otwieramy.
pięć dwadzieścia pięć. I zobaczymy, jak tu, słuchajcie, czy się ludzie jacyś zlecą, czy nie. Hmm. Tutaj pewnie y, ci panowie będą zapraszać. Y, o, i właśnie, tutaj trzeba zrobić też punkt informacyjny, słuchajcie. Budynki, y, usługi miasteczkowe, mały budynek łazienki przede wszystkim, słuchajcie, bo nie wiadomo, czy się komuś zachce, no nie, do toalety czy coś. Y, więc zawsze trzeba myśleć o pacjent-, y, o, przepraszam, bo miałem powiedzieć o pacjentach. Y, pac-, y, y, nie, trzeba myśleć zawsze o klientach, bo nie wiadomo, czy im się zachce, y, ten, wiecie, y, swoje potrzeby pozałatwiać, czy coś takiego. Y, więc zawsze to trzeba, y, słuchajcie, wszystko przemyśleć ładnie. Jak to się prezentuje? O! Patrzcie, ktoś już wszedł. Patrzcie, jeśli klikniemy sobie na tą osobę, patrzcie, ona ma mdłości dwadzieścia pięć, głód trzydzieści dwa, dziewięćdziesiąt dziewięć, uwielbia szalone przejażdżki, lubi zdrową kuchnię, impulsy, impuls, impulsywny. Czyli coś, że chyba lubi się bawić, czy coś takiego, czy lubi atrakcje. O, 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 patrzcie, ile ludzi się już schodzi. Mocny żołądek, nie lubi przygody, uwielbia rodzinne atrakcje. O, to coś dla niego tutaj mam. I patrzcie, jak już kasa leci. Widzicie? No trzeba troszkę zwiększyć to do przynajmniej siedmiu pięćdziesięciu. Patrzcie, ile osób nam tu wchodzi, słuchajcie, no. Jestem tak zadowolony. Patrzcie, tak się prezentuje to z góry, bo chcę wam pokazać całość. Patrzcie, no to jest na razie małe troszkę, bo no wiecie, no y, to są początki, słuchajcie. Ale zobaczycie później, że tutaj będzie coś porządnego. A ty, gościu, po co tu idziesz? Przecież tu, ci, tu nic nie ma. Nie lubi westernu, cierpliwy. Czekajcie, czy, czy, czy ten gościu pijany jest, że on mi chodzi tutaj po całym parku? Zobaczcie, jak, jak on wygląda. Dobra. Gdzie ten typiarz tu? A, no taki typiarz. No tu nic nie ma, weź stąd wyjdź. Jak nie masz nic do roboty. Nie lubi westernu. Ale i tak go nic tu nie spotka, może se chodzić i... No, widzicie, mówiłem, że będzie wracał. Także teraz stawiamy, słuchajcie, tutaj sklepy z pamiątkami. Yy, przynajmniej dwa sklepy by było fajnie. Także yy, budynki, yy, sklepy z pamiątkami, okulary damy, damy yy, cena pamiątki osiem minimum. Nie no, siedem pięćdziesiąt, żartuję. Grupa docelowa, dziecko, nastolatek myślę. Motyw standardowy, okulary przeciwsłoneczne, dobra. Y, to teraz trzeba y, tutaj wziąć y, koszulki, super.
O, koło siebie. Cena pamiątki, koszulka już jest droższa, więc sześć dwadzieścia pięć. Kosztuje siedem. No trudno, no czapki są oryginalne, słuchajcie, więc co tam mówić dużo. A nie, okulary są oryginalne. O, i tu mamy czapki, to będzie cztery pięćdziesiąt. Okej. I patrzcie, mamy pięknie wszystko, tylko cztery tysiące mi zostały. Wszystko jest bardzo ciemno. O, musimy, widzicie, postawić lampy. Już przyszedł mi komunikat tutaj, że w miasteczku mam bardzo ciemno. O, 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 halo, halo, ale my już pod wieczór będziemy zamykać, słuchajcie. Chyba że goście zechcą jeszcze coś zjeść. Yy, myślę, że już powinienem zamykać. Zamykamy Jankoland. I słuchajcie, ludzie, patrzcie, powinni już wychodzić właściwie. Ej, a ten wszedł, halo. Wychodzić, zamknięte. O, dobra, wychodzą. Na szczęście, ale ta ochrona ich powinna coś tutaj robić, żeby się wracać, bo zamknięte. No patrzcie, już się ludzie schodzą, jak widzicie, z całych karuzel. A ten co robi? Aha. Poczekajcie, no. Gościu, co ty się tak ślimaczysz, jak ten ślimak? Ale ten gość mnie doprowadza do szału, po prostu patrzcie. Y, tutaj y, już strasznie mało ludzi jest, ponieważ jak sami widzicie, oni wychodzą z czasem. O, a wy możecie zostawić taką czerwoną subskrypcję, jak tutaj mój chodniczek. Z góry każdemu dziękuję, kto zostawił. I złotą łapeczkę w górę, jak tutaj, o, chodniczek. Okej, co ci jest? Surowy, przygnębiony, toleruje mdłości. No, czyli jemu się chce wymiotować. No właściwie nie chce mu się wymiotować, tylko przygnębiony jest, pewnie coś go tutaj nie, zniepokoiło. Albo coś. Polecają wesołe miasteczko znajomym. O, to patrzcie, już mamy e, o kilka klientów więcej. E, bardzo mi się podoba ta seria ogólnie. E, ej, a ty młoda damo gdzie? Dobra, poczekajcie, trzeba latarnię postawić. Ten gościu nie, nie chce mu się wymiotować. Kanapowy leń. Dobra, kanapowy leń to jest jakiś. Patrzcie. No nie jest jakoś specjalnie gruby, żeby był leniem. Yy, I patrzcie, teraz wszystkie stoiska pozostają jeszcze wyzamykane. Zatrzymaj, zamknij. Słuchajcie, trzeba pozamykać stoiska, ponieważ yy, yy, pracownicy też sobie chcą odpocząć, co nie widzowie. Zamykamy, zamykamy. Ludzie się jeszcze schodzą, słuchajcie, ale yy, zamykamy i tak. Zamykamy tutaj też. I jutro rano, słuchajcie, trzeba będzie to wszystko wyotwierać. Także na razie jeszcze yy, zamknij, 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 zamknij. I dzisiaj, słuchajcie, myślę, będzie nieczynne to, ponieważ na razie Jak widzicie, będą do budowy lamp. Yy, nie wiem, dlaczego bardzo szybko leci mi ten odcinek, ponieważ widać, yy, bardzo fajna jest ta gra. Tak samo nie wiem właśnie dlaczego, ale yy, mi strasznie szybko lecą Minecrafty, słuchajcie, i właśnie takie gry, które ja lubię grać, w takie, które, no, ja lubię właściwie we wszystkie grać, ale to jest... Wow. Yy, lampy. Tom. Lampę bierzemy. Lampa, lampa. I tutaj trzeba jeszcze, żeby nie było, słuchajcie, ciemno, ponieważ wiecie, że ludzie nie lubią ciemno, jak jest. Przy ich takich, wiecie, tutaj jak coś robią. Także trzeba sobie powstawiać lampy wszędzie. Tutaj też na ścieżce. Hop, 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 hop. Raz tak, raz tak. I słuchajcie, będzie pięknie. No i myślę, że tyle lamp wystarczy, jeśli chodzi o ogólne takie rzeczy. Otwieramy, słuchajcie, nasz cały park. Yy, najpierw otwórz, otwórz. A ja mogłem odtąd zacząć. Otwórz, otwórz, otwórz. Otwieramy. To otwieramy. To otwieramy. Wszystko otwieramy. Wszyściuteńko. Okej, z tego też powinien zniknąć znak zakazu. No i patrzcie, to też otwieramy. Yy, nie zapomniałem nic yy, otworzyć. O, jeszcze tutaj. Otwieramy. I ludzie powinni zacząć się już właściwie schodzić. Także to na razie, słuchajcie, wygląda bardzo dobrze, ponieważ jak sami widzicie, ludzie się schodzą. Schodzili się przynajmniej tamtej, tamtego wieczoru. Bo tak, to jak sami widzieliście, pełno turystów przyszło. Dzisiaj siedem siedemdziesiąt pięć. I co teraz? No, za chwilę się powinni zacząć schodzić ludzie. Yy, także, słuchajcie, czy wystarczy teraz tylko być cierpliwym i poczekać dosłownie. O, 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 kogo my tu mamy? Patrzcie już się, o Boże, ile ludzi, ja nie mogę. Jak jest bardzo ciemno, przecież mam kurcze lampy. Aha, nie pomyślałem o tym, o tej ścieżce. Pasowałoby tu wszędzie zrobić lampy. Tylko takie najtańsze, ponieważ y, hop, hop, hop. Wszędzie lądują lampy. Okej. Jest przynajmniej jaśniej, słuchajcie. Y, I tutaj też lądują lampy. Wszędzie, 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 wszędzie. No i patrzcie, mamy. Y, te lampy jakoś specjalnie dużo y, kasy nie zabierają, także bardzo mnie to cieszy.
A na noc dzisiaj im otworzę, niech już im będzie, słuchajcie, bo co tam. Przecież ludzie niech się bawią, no nie? Patrzcie, ile ludzi, ja nie mogę. I patrzcie, jak kasa leci, kurczę, za niedługo na plusie będziemy. Słuchajcie, będziemy kończyć niedługo odcinek, ponieważ niestety, ale zbliża się dwudziesta minuta. Także ja myślę, ustawię się pięknie pod mój park, żebyście widzieli wszystko pięknie i tak dalej. Y, Także na razie patrzcie, tak to się prezentuje. Może w następnym odcinku postawię coś lepszego tutaj, tak żeby to było, wiecie, bardziej, że tak powiem, zachwycające. Na razie tak się prezentuje. Ja sobie staję w ten sposób. No i y, myślę, że słuchajcie, na tym zakończymy nasz odcinek. Y, kto chce, niech zostawi łapeczkę, a kto chce, niech subika. Y, widzimy się w następnych odcinkach z Rollercoaster Tycoon World. Trzymajcie się, cześć!